Halo, halo, pozdrawiamy z kempingu Piwko Jama, czy Piwka Jama, Piwka Jama, na której teraz się znajdujemy.
Piwka. Piwka Jama.
Zobaczcie, jesteśmy w trakcie tankowania i uzupełniania wody, ponieważ mamy mały brak. Co się dzisiaj działo? No wyjechaliśmy z Piranu, zaliczyliśmy po drodze szkocjańskie jaskinie, odwiedziliśmy zamek Predjama, piękne oba miejsca.
Predjama.
No teraz jesteśmy tu na kempingu z jednego prostego powodu.
E, kilka kilometrów stąd mamy jaskinię Postojną, którą chcemy zobaczyć jutro. Jutro z rana na spokojnie chcemy sobie tam pojechać, kupić bilety, na luzie zwiedzić jaskinię i jechać dalej.
Tak jest, więc dzisiaj będziemy już teraz odpoczywać, chillować, regenerować siły po zwiedzaniu dynamicznym, bo dzisiaj było dynamicznie, ale warto. No i co? Trzymajcie kciuki za dalszą podróż, będziemy się odzywać.
A my uciekamy odpoczywać. Po prostu.
My uciekamy odpoczywać, no. Jesteśmy głodni, Saigon już zjadł obiad, a my jeszcze nie.
Muszę ugotować, niestety.
Dobra, do garów. To na razie, trzymajcie się.
Na razie!